Witajcie w hashtagach. Dzisiaj będziemy próbowali parówek, a jest ze mną pan Paruwa.
Dzień dobry.
Wiemy, co jest czym, ale będziemy tego próbować i oceniać.
Tak, która parówa jest smaczniejsza?
Ruszamy do jedzenia parówek. Mamy trzy rodzaje. Tutaj pysznych parówek na pewno.
A ogólnie to śmierdzi.
Bardzo śmierdzi, naprawdę bardzo.
Śmierdzi parówkami.
To jest twoja.
Czy to są berlinki? Pierwsze tak.
I znowu będą hejt pod filmikami, dlaczego jest dyskryminacja. No właśnie.
To jest lepsze odzwierciedlenie.
Nie ma chrząstek żadnych. Także widać, że dużo papieru toaletowego wsadzone w tą parówkę jest.
Pachnie jak parówka, ale jest ten. Jest strasznie słono.
Słona.
Strasznie słona parówa.
No, strasznie słona, tak.
To są lepsze.
Dużo lepsze, dużo.
No.
To jest pies zmielony z budą.
Berlinki wygrywają, naprawdę.
Zdecydowanie najlepsze, najlepsze berlinki.
Polecam te berlinki, naprawdę.
Ja się tak nie znam, ale zobaczymy następny.
Tylko zupełnie niezła. Próbujemy drugą, tak? Druga jest Sokołów.
Sokołów.
Sokołów, Sokołów, czyli znaczy, że to z jakichś ptaków.
O Jezu, jak śmierdzą.
O fu, no to śmierdzą jakimś pasztetem.
Najgorzej.
<laughs>
Jest słona.
Smakuje jak taka szynka z indyka.
Jest słona.
Nie smakują mi. Smakuje ci? Nie, nie smakuje mi.
Ja widzę, że ty lubisz się bawić tymi parówkami, tak brać się i tak...
Ja chciałem zaprezentować tutaj ludziom.
I tak sobie...
Ma mniej papieru toaletowego, więcej jakiegoś mięsa tutaj wsadzone jest.
Takie jak w ogóle, nie no, śmierdzą jakimś pasztetem.
Jak myślisz, z czego to jest? To nie jest w ogóle z mięsa, naprawdę.
Tam to nie ma mięsa.
Fu.
W chuj, słona. I ta otoczka jest fajna.
Ale niedobre.
I niedobra.
O Jezu. To jest małe, jak takie wodniste są.
W ogóle to nie smakuje jak parówka.
Nie, o fu, są najgorsze na świecie.
Najgorsze parówki, Boże, to nie smakuje jak mięso w ogóle.
Nie.
I ostatnio mamy biedronkową wędzoną.
Ta mi nie wygląda na apetyczną. Ma taki brzydki czerwony kolor.
O kurwa. Znaczy, przepraszam. O kur...
O kuźnia.
Papier toaletowy. <laughs>
A, okej.
Ta jest słodsza, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć.
Najgorsza, ta to nie smakuje w ogóle jak parówka. Jak karma dla psów trochę.
Czuć jakby bardziej sztuczna.
Czuć chemię. Po prostu czuć w niej chemię.
No.
Nie.
Tak, jest najsłabsza, ale musi mieć coś nawsadzane, jakichś, no, innych rzeczy, że jak się zje takiej parówek ze 100, to później siły człowiek ma tyle, że o.
Na pewno to biedronka, bo jest taka wielka i gruba. <laughs> I pewnie tania.
Tak, nie.
<laughs>
Michał jest studentem chemii.
I czuć tu chemię, zdecydowanie.
I związki powiedz, jakie tu są.
Nie wiem, jakie związki, ale obstawiam, że papier toaletowy.
To nie jest dobre. Nie. Fuj.
Oczy, czaszki, kości, wszystko. I to mielą. I powstaje ci takie coś.
I my to jemy i później jesteśmy zdrowi dlatego.
Tak.
Nie smakują mi. Smakuje ci? Nie. Nie smakuje mi.
No a pasztet na tej samej zasadzie działa.
Ale pasztet jest przepyszny.
Babciu, to jest zajebiste!
Także podsumowujemy. Biedronka jest najgorsza. Najgorsza. Później jest Sokołów, który nam mniej smakował.
To jest średnia, a to jest najlepsza.
To jest najlepsza. Choć jest słona, ale jest najlepsza.
Wygrały berlinki.
I jeszcze ta wizualnie ładnie wygląda.
Gdzie najlepsza była ta?
<laughs>
Świeci się jak psu, prawda? No dobra.
Berlinki wygrywają.
Kupujcie berlinki.
Polecam.
Polecam.
Jak widać, nie wszystkie parówki są super, a przynajmniej nie, na pewno nie wszystkie są zdrowe. A jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek, w którym testujemy sushi, to sprawdzajcie gdzie.
Tutaj!
Tutaj, żeby montażysta nie musiał przekręcać, jak pokażemy to. Tutaj. Ale niedawno mieliśmy konkurs na najlepszy komentarz pod odcinkiem, gdy testowaliśmy wołowinę. I chcielibyśmy go dzisiaj rozstrzygnąć i w imieniu ekipy i całych wszystkich osób, które nam pomagają w tworzeniu tego kanału, chcielibyśmy powiedzieć, że zwycięzcą jest Dominik Kopi za komentarz, żeby zrobić wielki test sushi z hipermarketu. Dziękujemy za to i Dominiku, odezwij się do nas na Facebooku, napisz nam wiadomość, a wołowinka poleci do Ciebie.
Niam, niam.
No tyle, także tyle.